Weź na drogę. Proście, a będzie wam dane. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Bóg nigdy nie jest obojętny na twoje wołanie. On sam zachęca, by prosić, szukać, kołatać. Modlitwa nie jest więc narzucaniem się czy zawracaniem głowy. Jest odpowiedzią na zaproszenie. Problem zaczyna się wtedy, gdy traktujemy Boga jak automat. Wrzucam modlitwę, wypada rezultat. A Jezus mówi o czymś więcej. O zaufaniu, o trwaniu, o sercu, które nie rezygnuje, choć odpowiedź nie przychodzi od razu. Pewien mężczyzna modlił się latami o nawrócenie swojego syna. Po ludzku nic się nie zmieniało, a jednak pozostał wierny modlitwie i pamiętał ciągle o słowach Jezusa: proście, a będzie wam dane. Po niemal 20 latach prośby się spełniły i syn sam przyszedł do konfesjonału. Bóg działa w swoim czasie. Czasem daje to, o co prosimy, a czasem daje coś o wiele większego, choć na początku trudniejszego do przyjęcia. Ale jedno jest pewne: nie lekceważy żadnego wołania swoich ukochanych dzieci. Dlatego nie ustawaj. Proś, szukaj, kołacz, bo drzwi naprawdę się otworzą.